Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w Battlefieldzie trójce. No i gramy na mapie, nie, nie wiem, to jest autostrada do Teheranu. Coś takiego, w każdym bądź razie jest troszeczkę za głośno, muszę to jeszcze ściszyć. Oczywiście, oczywiście. Okej, teraz powinno być lepiej, zapisz ustawienia. No, teraz jest cycuś, glancuś. No i kogoś już zabiliśmy. Czemu nie giniesz? Gin, tam ktoś biegnie. I tam ktoś też bizie. Biegnie, widzie. Widzę, widzę, buzię widzę. Kurde. Gin, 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 gin. No, elegancko. Kogo my tam jeszcze mamy? Tam ktoś biegnie, tutaj ktoś biegnie. Dobra, dostał, ale ja chyba założę jakąś lunetę czy coś do tego. Poza tym wezmę sobie jeszcze właściwie pistolet, bo ja wolę grać M P czterysta... Nie, ten? Nie, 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 nie. G siedemnaście C. I tutaj dostosujemy sobie lunetę dwunastokrotne przybliżenie i możemy grać. Możemy grać, możemy grać. Oczywiście mm, jak chcecie, to mogę więcej nagrywać B F a, mniej Minecrafta, Minecrafta. Też piszcie, co byście sądzili o jakiejś serii tam pełnych meczów z C S G O. Pełne, no pełnych meczy z C S G O właśnie, bo ja no, no nie ukrywajmy, gram częściej w Go chyba niż w Minecrafta. O, tam ktoś, kurde, nie, nie, kurde z gumy, ah, ah, kurde. Może zagram, nie wiem, tym, nie, że wpisuje się, że u, grasz snajperem, bo no każdy praktycznie chciałby grać od razu snajperem, a do, żeby grać dobrze snajperem, to trzeba, też troszeczkę trzeba umieć grać normalnie, także ja na przykład w Call of Duty, na przykład, no ale na konsoli oczywiście, bo jestem lamka trochę na... Nie no, gram tym snajperem. <laughs> Jeśli chodzi o P C, to, to ja w Call of Duty jestem lamka taka mocna. A jeśli chodzi o konsolę, no to nawet, nawet daję radę, nie? Na konsolach. Bo niejednokrotnie otwieram tam tabelę rankingową. Tak? Mogę to rozwalić, kurde. Ej no! Ja nic nie widzę! Dobra. Już, już umarłem, no. W końcu. W sumie to mogę zagrać bronią, którą najwięcej grałem, Skarem? No dobra, to za chwilę zagramy tym. Mm, scoutem? Nie wiem, czy można nazwać to scout, ale w każdym bądź razie zagramy snajperem, zwiadowcą, bądź...
No, to był nawet Polak tam. Ale to nie będziemy tym grać. Dobra, dobra. Sygnalizator. Tutaj nic innego nie mam, tutaj także. Ej, to pozwól mi się odrodzić najpierw. Wbieg. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Oj, coś się ścięło. Lekko. Letko. Ha! Like a boss. Oj! Jak ci tam nie widziałem? A weźmiemy od razu, założymy ten y, laser, tak? Laser? Świat tutaj. Siły ekspedycyjne. Dobra, niech będą siły ekspedycyjne. Oh yeah. Dobra, to trzeba troszeczkę przykampić, szczerze powiedziawszy. Właściwie jak tutaj statystyki wyglądają? No pięć sześć. Jeszcze na starym niku. O, no tutaj. Tam ktoś jest, tam ktoś jest. Dobra, <laughs> uciekać, uciekać. O nie. Granat. Wybuch, wybuch już. O, wiedział tam, wiedział, że ja tu jestem, no nie. Nie. God damn it. No nie mogę! A! Drugi raz mnie już zabił, a ja go nie mogę ubić. To jasnej, ciasnej. Wow, tutaj tylko przygwożdżenie.
Zauważyłem wrogiego snajpera. Zachowajcie ostrożność. Odbiór. Zauważyłem wrogiego snajpera. Zachowajcie ostrożność. Odbiór.
Ha, zleciał. Musimy mieć... O, fucking. Słyszałem granat tu wyleciał, wyleciał. Tu. Wybuch już, okej. A, nie mogę nikogo ubić. Muszę... Nie, będę grać tym, czym gram najlepiej. Dobra, przynajmniej asysta przy zapiciu z przygwożdżeniem. Może zagramy sobie tutaj. No nie mam czym grać właściwie. Wolę bez celownika niż z celownikiem.
Czy to już jest końcówka meczu? No to chyba zagram jeszcze drugi, bo też trochę krótko. No nie, byłem ostatnim zabity. Nie. No, chyba zagram jeszcze tą, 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 ten drugi. sześć dziesięć, no nie tak źle. No, mogło być lepiej. dziesięć punktów, tysiąc dziesięć, dwieście, no także dwieście. Dobra, co my tutaj mamy? Pojazdy, nie lubię jeździć. No, B F jest niby ten, że, że jest, no lepszy jest, nie? Bo można jeździć od można jeździć pojazdami i tak dalej, i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? No. I jest, także... Mm, to przecież jest o wiele, wiele więcej broni, nie? I tu masz wiele więcej dodatków, no. W ogóle to ja grałem w B F A ogółem grałem szesnaście godzin. To jest mało, bo ja w Go mam ponad sto. No, takie staty, brawo. Właściwie to ja mam tylko tutaj czternasty poziom. To jest nisko. Kaspijska granica i pewnie milion, milion godzin wczytywania, więc będzie cięcie może? Nie wiem. W każdym bądź razie nawet na jakimś komputerze z, z NASA to się wczytuje godzinami. O, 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 to jest rekord. Mało, krótko się wczytywało dosyć. Dobra, to skasowałem border, to mogę sobie tutaj zagrać snajperką. Ale jeszcze chyba nie... A, już gramy, to tak trochę cicho było. Właściwie to tak patrzyłem, jak to wygląda w ultra. I w ultra to nie wygląda. Bo to nie miażdży systemu grafika tutaj na ultra. No, co miałbym zrobić tutaj w tej sytuacji? No naprawdę. Czasami ciężko się tutaj gra. Dobra, wezmę tego S K S a. Właściwie tu mam jakiś tam dodatek, co broni mi dodaje. Bieg płomieni. Dobra. Ja chcę bez... Nie, chciałem bez celownika! Czemu mi to narzucacie? Dobra, może być. W sumie tym nie, nie strzela się tak źle w sumie.
Podoba mi się też w B F-ie, że jak masz... Jak komuś zro-, zadasz osiemnaście obrażeń, to dostajesz tyle punktów przy asyście. To jest świetne według mnie. I za to między innymi wolę B F od Call of Duty. Chociaż jak też troszeczkę, naprawdę troszeczkę zranisz, e, w Call of Duty, troszeczkę, no to, to trochę się nawet to przydaje, bo mm, dostajesz więcej punktów, jak na przykład teraz dostałem osiemnaście, ale to też, bo to jest trochę farmienie lu-, dla ludzi. Co on robił? On jakieś haki miał. Skąd ty strzelasz? Skąd ty strzelasz? Stamtąd. O, teraz wystartowałem. <laughs> Nie wystartowałem, dużo asyst. Tylko.
Macie tam wrogiego snajpera?
Czemu tylko asysty, no? Mogłyby też się liczyć gdzieś tutaj asysty, a nie.
No, no tak, macie tam w pobliżu wrogiego snajpera.
<laughs>
Zauważyłem wrogiego żołnierza, liczy się na baczności.
A tutaj właśnie tego karabinu wyborowego, bo to w sumie nie jest karabin snajperski, tylko bardziej karabin wyborowy jest właśnie to, że ma naprawdę obszerny magazynek.
Uważajcie, macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza.
Pojemny, a nie obszerny. Dobra, kogoś zabiłem. No.
Tak, widzę wrogiego snajpera.
A, latarkę już wbiłem.
Uważajcie, macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza.
Ej, ja tam kogoś widziałem. O, w dupkę. Także jeśli was, bo macie delikatne uszy, to <laughs> z góry przepraszam, bo ja nie mogę wyłączyć tych przekleństw w grze. No, także jeśli macie delikatne uszy, to <laughs> grajcie z jakimś amerykańskim dubbingiem, bo lepiej, lepiej słyszeć fuck niż naszą polską. Nie będę tego mówić, to jest trochę głupie.
Ja się tutaj też za bardzo skupiam, w sumie to jest gra, w której potrzeba się skupiać, a nie milczeć. W sumie milczeć, bo jak się jest się skupionym, to się milczy raczej. No, także... Powtarzam się także, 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 także. Nie mogę tak robić.
Macie tam u siebie wrogiego żołnierza, odbiór.
I naokoło. No i ty tutaj pewnie wybiegniesz. Ha! Ha! Mam cię, ptaszorku. Ha! zero H P. Przyda by się apteczka w sumie. O! Zobaczcie, ile procent życia. O, przypadek? Nie sądzę.
Zauważyłem wrogiego snajpera, zachować czujność, odbiór.
W sumie to dobrze mi idzie, bo siedem jeden to jak na mnie to naprawdę mocne staty. Teraz się musimy zakraść pod wrogą, nie wiem. <laughs> Po prostu się zakraść, o. Właściwie jak tam u was,
Wrogi snajper w pobliżu waszej pozycji, odbiór.
jak tam szkoła. Mm. No, takie pytanka. Ogólnie ja mam w klasie trzydzieści dwie osoby. Czajcie, trzydzieści dwie osoby w klasie.
Macie tam wrogiego snajpera, odbiór.
No, wyłaź, wyłaź, wyłaź. Posłaby tam... A, już nie mam granatów. Dobra, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Bo głupio by było teraz zginąć. Ja się jakoś odsunę powoli. Głupio by było teraz zginąć, głupio. Głupio by było zginąć! Nie! Fuck, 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 fuck. Kwa. Kwa. No już nie mam amunicji w broni. O, zginęłem! osiem jeden. Nie jest źle.
Wow.
No to tak, macie tam w pobliżu wrogiego snajpera. Od... Tak, widzę wrogiego snajpera, odbiór.
Tu się dużo dzieje w sumie. W tym, w tym miejscu. Ej, no gin. Tam też biegł tym. O, okej.
Zauważyłem wrogiego żołnierza, miejcie się na baczności. Odbiór.
Ładuj, ładuj, ładuj. Ej, tu jest jakiś dron. Ha, widzicie. Tak, ja chyba też coś takiego mam. To jest naprawczy. Nim chyba też można ranić. Bo palnikiem można ranić. On też ma palnik taki wbudowany. No, to jest taki robot naprawczy, nie?
Zachować ostrożność, zauważyłem wrogiego żołnierza. Odbiór.
Trzeba troszeczkę przed nimi celować. A widzę, że tutaj dwa strzały no, potrafią zabić po prostu. No ale też są karabiny snajperskie, co zabijają po strzale.
Wrogi snajper w rejonie operacji, odbiór. Widzę wrogiego żołnierza, odbiór.
O nie, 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 nie. Nie miałbym jak mu uciec. Wreszcie tam coś dostałem na tego S K S-a. Przedniej, tłumik promieni. O, tłumik promieni jak na razie płomieni, nie promieni. Jest chyba najlepszy, bo nie widać skąd strzelam. Może z odgłosu. Jak ktoś nie ma słuchawek, to... Nie! I? Ty można zabić! Ty, to ma działko chyba nawet. Tym, dobra, wezmę może to. Dobra, wezmę to. Może z tamtego łatwiej się zabija, bo... No scope, bitches. Dobra, tam widziałem, że ktoś biegł, bo widziałem czerwony, pomarańczowy, nie czerwony. Alex Daltonista. Dobra, zabiję. Tobie za siedemdziesiąt pięć chyba. Jeśli strzał. O! <laughs> Super lef refleks, refleks, refleks. Nie, chyba tym S K S-em się lepiej gra. Też jest jakiś znacznik odrodzeń? Można zobaczyć. Czy tak milion graczy tak siedzi tutaj i płacze. Nie płacze.
No ale też mamy Call of Duty Black Ops. Jedynkę to mogę też z tego nagrywać, jakbyście chcieli. Kampanię na pewno nagram, nie? Ale on słaba, słabo rzuca tym granatem według mnie. Jakby nie miał siły w ogóle. Jeszcze trzech, słyszycie? Skurczybyk nie skur. <laughs> Dobra, także w tym odcinku to by było na tyle. Jedna przegrana, druga wygrana. Nawet dobrze mi poszło, dwanaście pięć, statystyki nie najgorsze. No ale też nie najlepsze, bo ktoś miał dwadzieścia cztery pięć. No ale ja troszeczkę latałem, więc... Do zobaczyska, ziomale. Nie ziomale, nie lubię stwierdzenia ziomale. Na razie po prostu. Czekaj, bo jeszcze się głos nagrywa.